Siemanko moi drodzy, ja jestem DuWix, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam bardzo fajny glitch, jak zwiedzać Cayo Perico bez botów, bez strażników. Yy, Też pokażę wam, jak wypłynąć od Cayo Perico do Los Santos. Wszystko wam pokażę, jak, jak to się robi w bardzo fajny sposób. Bez, wyma bez wymagań, jedynie co musicie mieć, musicie mieć, mieć kosatkę i mieć gotowy finał do napadu. Także zapraszam was do oglądania. Ale wstępnie w filmiku chciałem pozdrowić jednego wspierającego, a oto on, Flecik, dziękuję ci za like sponsora, piąteczka dla ciebie, pozdro dla ciebie, dziękuję ci za wsparcie kanału. A jeżeli ktoś was chce mnie zeprzeć kanał donatem albo wspierającym, to macie link w opisie. Każdy donate będzie na pozdrowienie na odcinku, także myślę, że warto. I teraz przechodzimy do odcinka. Oczywiście możecie być tutaj być solo, nie potrzebujecie żadnego znajomego. Napad jakbyście robili solo, normalnie tutaj przechodzicie przez y, tunel połowy, bo najlepsza jest opcja tego właśnie. Przycinacie kraty i po prostu musicie wejść do rezydencji Rubio. Sposób jest bardzo fajny, bardzo łatwy. Jedynie wymagania to musicie mieć łup z łup z napadu w gablocie. Nie możecie mieć łupu z sejfem, musicie mieć, mieć gablotę. Ale to jest, nie jest takie trudne, bo z gabloty macie diament, macie pantera, ale oczywiście pantery nie ma, bo, bo raz do roku. Macie jeszcze różowy naszyjnik, więc dużo macie łupów z gabloty. Ale dobra, jesteśmy Rubio, teraz wam pokażę taki sposób, jak zabijać kolosa, bo większość o tym nie wie, jak zabijać kolosa. Musicie mieć y, najpierw broń agresor, strzelby, no i to ci, to się mega blisko z głowy, z głowy. Tylko ja w tym przypadku polecam wam go zabić gdzieś indziej. Gdzieś jak najdalej tych botów, bo oni usłyszą strzały. Ja tutaj w tym przypadku usłyszę strzały. Ale to, to chciałem wam tak na szybko wam pokazać, jak, jak, to, jak to się robi. Ale dobra, przechodzimy do tematyki odcinka. Yy, macie, jak macie już klucz, wchodzicie na dół i musicie stakować wejście do, do podziemnego skarbca. Tutaj bardzo prosty, prosty sposób, jak hakować odciski palców.
With the tool, cycle through the fragments and match them up to the target print.
Gdy hakowaliście, to po prostu teraz wchodzicie do tego skarbca, przepalacie kraty.
You have cracked it? Ah, the vault must be close.
I teraz bardzo ważne. Po, podchodzicie do tej gabloty, wciskacie prawą strzałkę i ty potem chwycicie ten, to szkło i szybko, szybko anulujecie. I tak w kółko. Klikacie, anulujecie, klikacie, anulujecie. I tak cały czas, a póki tego wyjdzie, nie?
And you will need to be very careful.
Jak widzicie, udało mi się, bo y, ten do przycinania glabota zniknęła. Muzyka została z Cayo Perico, ale patrzcie, bez karty otwieram sobie sejfy, oczywiście łupów nie ma, bo napad się zbugował. Y, boty zniknęły, nie ma strażników, są, są ludzie, są ludzie na Cayo Perico, ale nie ma strażników, jest Cayo puste jakby, nie? No i po prostu możemy tutaj możemy sobie jakby wyjść, ale piszę tylko, że misja jest, więc no napad się po prostu zbugował, nie? No i po prostu możemy to pozwiedzać sobie rezydencję Rubio. W każdej chwili z tego rezydencji możemy wyjść głównym wejściem, więc mogę strzelać, strzelać sobie strzelać ile chcę, a oni tak ich nie słyszę, bo nie ma tu nikogo. Jest naprawdę sposób jest bardzo fajny. Możecie sobie, sobie zobaczyć każdy szczegół Cayo Perico, jak, jak ona wygląda, jakie ono jest duże, co on się tym Cayo znajduje bez strażników, bo te strażnicy zawsze was irytowały yy, podczas zwiedzania Cayo Perico, a teraz tym sposobem możecie sobie na spokojnie sobie pozwiedzać to Cayo Perico, jak ona wygląda. Wyjście jest bardzo proste, po prostu brama jest otwarta, albo też możecie po dachach jakoś skoczyć po dachów i możecie przez mur wyjść, ale tutaj jest więcej męczenia się, ale brama też jest otwarta, więc możemy bramą wyjść, co wam pokażę. No, tu jest ta brama do wyjścia i patrzę bardzo, jest, jest otwarta, tylko nie wiem dlaczego ta brama ta po, po prawej jest zamknięta, nie da się jej otworzyć, tylko jedna strona jest otwarta, widzicie? Jest zamknięta jest, a druga jest otwarta, to jest takie trochę dziwne. Ale dobra. Pamiętacie te, ten przycisk? Kurde, jak gracze yy, wciskali go? <laughs> Teraz ta brama tak naprawdę jest zawsze otwarta była. I, a ludzie wciskali tą, wciskali ten przycisk. I patrzcie, wyszedł na Z Rubio, możemy sobie auto ukraść. No i możemy sobie tak pojeździć po tej wyspie, pozwiedzać każdy szczegół. No widzicie sobie, kradnę auto. Jest muzyczka z Cayo Perico, jest klimacik. Ta wyspa się wy- wygląda. No i co, no możemy sobie pojeździć, pozwiedzać sobie. Nie ma nikogo, nie ma żadnych, żadnych strażników. Auta zostały, ale... A nie ma nikogo, no. No i co tutaj mamy? Mamy tutaj wyspę, mamy tutaj y, palmy. Taką mini wieżę strażniczą.
Tutaj mamy wejście do, do głównego doków. Do głównego wejścia w sumie to się nazywało, pamiętam już. Tutaj było coś, to było główne wejście. Tutaj też były łupy. No też sobie dzięki temu zwie-, zwie-, zwiedzaniu możecie sobie zapamiętać dokładnie, gdzie mogą być te łupy, nie? Bo jak tak, tu, tu, tu są, są bramy, są stoły, tam są łupy, na przykład jest kokaina, jest marihuana, albo forsa. I dzięki temu sposobowi będziecie sobie pamiętać, gdzie są dokładnie te łupy, nie? Więc sposób jest bardzo fajny, nie? Więc polecam skorzystać, nie? Widzicie, ludzie, ludzie są, są na tym wyspie, ale to nie są strażnicy. Bo gdyby były strażnicy, to by na czerwono byli. No i, no i po co? No i jedziemy sobie dalej. W każdej chwili możemy wyjść z akcji, ale po co? Tutaj też y, jest kolejny dom i tam po prawej też jest y, łup. Tam, o, tam dalej, po prawej stronie. O, tutaj. Też możemy łupy zebrać. Ale jedziemy dalej, tam jest północny chyba dok. Jeszcze nie pamiętam, czy, ale pamiętam, że to się nazywało północny główny, coś takiego, nie? Ale nie pamiętam dokładnie, jak się to mówiło. Ale dobra, jedziemy dalej. No czekaj, tam też możemy pojechać. Tam praktycznie nic tam nie chodzi, bo tam nie ma co chodzić. Każdy wypływa z, od, od morza, od wody, żeby uciec i zrobić sobie napad. Więc praktycznie tutaj nic nie chodzi. Ale w tym miejscu też jest łup do zebrania. Nie w tym miejscu, ale w tamtym drugim miejscu jest do zebrania łup. Więc to nie są klony, może, widzicie, mogę na niego przejechać, więc... Przejadę go i nic się nie stanie, więc widzicie, to nie są klony, to są ludzie prawdziwi, boty. No i patrzcie, no i so, to też jest yy, do zebrania kasa. Ale dalej w tym miejscu chyba już nie ma, nie ma już yy, do zebrania łupów, to jest, to jest chyba ostatnie miejsce z, z tej strony. A tam jest, tutaj jest lotnisko. I teraz wam pokażę od lotniska. Od lotniska pokażę wam, jak dostać się do, do Los Santos, nie? O, w tą stronę tam trzeba płynąć, w tamtą stronę trzeba płynąć. Tak na skos, że tutaj w, od lotniska, tak na skos musimy wpłynąć, żeby tam, i tam jest właśnie Los Santos, nie? Niestety nie pokazuję też wam, że nie da się tego wziąć jakieś pojazdy, yy, jakąś helkę, nasze, nasze pojazdy osobiste, nie da, nie da się, po prostu piszę, że ta opcja jest niedostępna. Niestety. Ale fajnie byłoby wziąć jakiś pojazd swój albo coś takiego, ale niestety się nie da. Nic się nie da. A dobra, le-, płyn, lecę do tego, do lotniska i pokazuję, wa-, pokazuję wam, jak dostać się do, do lotniska. A się od, od lotniska Cayo Perico do Los Santos.
Pamiętacie, to tam po lewej, tam, tam, tam gdzie jest brama? To tam właśnie była ta impreza, że tam pierwszy raz yy, była kacyka z tym El Rubio i tutaj nas doprowadził do imprezy. Ta, to jest to miejsce, no. Tutaj była pierwsza kac-, cutscenka z Cayo Perico. Ale dobra, nieważne. Lecimy do, lecimy do lotniska. Dobrze, jesteśmy przy lotnisku. Aby dostać się do, do Los Santos, musicie jakoś ukraść u-, łódkę. Pamiętam, jest ciężko, jest ciężko ukraść łódkę, ale, ale musimy mieć łódkę, bo to będziemy płynąć tam wieczność. A też jest, jest troszkę kawałek drogi, żeby tam wypłynąć do Los Santos. Pokażę wam w przyspieszonym tempie. Tamtą właśnie, w tamtą sp-, stronę jest właśnie Los Santos. I teraz musimy płynąć tam, troszkę jest daleko płynąć. No i teraz żegnamy Cayo Perico, wyspę. I wracamy do Los Santos. Pokażę wam dokładnie, jak to jest w przyspieszonym tempie. Bo mówię, że trochę zajmuje to czasu, żeby tam dostać się. Więc dobra. Widzimy się w Los Santos. Już jesteśmy w Los Santos, bo są jakby niewidzialne ściany. Ale to jest już Los Santos, bo to są jakby bloki. To są już bloki, to są drogi. I trzeba tak, trzeba tak, tak po morskiemu do, dotrzeć do tego, tego punktu, bo to jest ciężko, bo trzeba tak trafić, żeby, yy, Bo tu są te bloki właśnie i ciężko tutaj dostać się właśnie, nie? Tutaj próbuję. Tutaj są właśnie niewidzialne ściany, bo po prostu to są... To już jest, to już jest Los Santos, już jest, to już jest właśnie Los Santos, tylko po prostu... Świat się nie, nie wczytuje po prostu, nie? Ale da-, płynę dalej. O, widzicie? To jakby coś już nic nie... O, patrzcie, już jest Los Santos. Ko-, kojarzycie te miejsca? Kojarzycie to miejsce? Tam, tam po lewej już jest, y, tam są doki, a tu jest ten, niedaleko te Ammunition, nie? I tutaj, by, tutaj jak w tym miejscu jakby, jakby tutaj był piasek, nie? Tylko tutaj chyba tego piasku nie widać, nie? I po co trzeba iść jakby na ślepo, żeby trafić tą, na tą drogę trzeba trafić, nie? I udowodnię wam, że to jest Los Santos, nie? I po prostu idziecie, idziecie, idziecie na ślepo, gdzie was nie blokuje. Tu jest jakaś niewidzialna niskiej rozdzielczości tekstura, więc wchodzę na tą teksturę. Jestem już blisko, teraz wchodzę tutaj. I teraz mi się kojarzy, kurde, gra, jakbym grał na P S jeden konsoli, nie? Bo to jest taka rozdzielczość, nie? Jakby się grało na P S jeden. Nasza postać wygląda normalnie, na, na tej gen-, naszej, naszej generacji, ale tekstury i świat wygląda, jakby był z generacji P S jeden, nie? Takie, takie mam skojarzenia, ale no dobra, zbugowaliśmy napad i dlatego tak wygląda no, y, Los Santos, nie? I tutaj są schody, nie? A schody wyglądają, wyglądają kwadratowo, nie? Ale dobra. I proszę bardzo, no i... No i już wam, wam coś, coś nie, y, nie świta, że to jest Los Santos? Tam gdzieś pociąg jedzie, bo słychać w tle. No i kurde, to jest Los Santos właśnie. To jest Los Santos. Zbugowane, z, z bardzo niskiej rozdzielczości, tekstur w ogóle praktycznie nie ma, aut nie ma w ogóle, puste, puste jest Los Santos, bez ludzi. Ale jest, to jest Los Santos. I tam jest pociąg, kurde, jedzie tam pociąg bez torów. <laughs> Kurde, i, i pociąg jeszcze znika, nie? To jest też śmieszne. Ale też słyszałem podobno, właśnie teraz nie mam czasu, żeby to sprawdzić, widzowie, ale słyszałem, że w, jak jesteście w lotnisku Los Santos, tam w Los Santos lotnisku, to rozdzielczość jest normalna, jakby była z G T A pięć, tylko mi się wydaje, że po prostu miasto Los Santos jest zbyt duże i tego tekstury się nie ładują, a lotnisko jest małe i tam mi, znacznie mniej tekstury jest, dlatego tam jest, mi się wydaje, że już w porządku, nie? No i proszę bardzo, możecie sobie tutaj chodzić po, w Los Santos bez praktycznie uciętych bloków, gra-, grafika z, z P S jeden. No i tyle, no. Teleportowałem się z Cayo Perico do Los Santos. Nie idealnie, bo to tak nie powinno być, ale chciałem wam taki pokazać taki fajny sposób, jak zwiedzać Cayo Perico i jak z Cayo Perico dostać się do Los Santos, nie?
Tutaj możemy wychodzić. Jestem ciekaw, co to jest ta, te kółeczko, te kółeczko niebieskie, ale mi się wydaje, że to chyba jest misja i, i kurde, niestety, jak, nie polecam tego, jak nie chcecie sobie jeszcze, to nie polecam chodzić tego kółka, bo to jest po prostu misja, nie? Zobaczcie, tu był murek, widzicie? Tutaj był murek, musiałem przez to przeskoczyć, a tutaj normalnie murku nie było, ale murek tu jest. No niestety weszłem w tą misję i oczywiście odbuguje mnie niestety, odbuguje mnie i wszystko wróci do, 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 do normy, ale... No ale pokazałem wam wszystko co i jak. Sposób jest mega, mega kozacki. Polecam. Jeżeli oczywiście wam się spodobał, to zachęcam do łapkowania w górę, subskrybowaniu z dzwoneczkiem, komentowaniu. Jeżeli wam się, jeśli się nie, nie spodobał, to łapka w, łapa w dół, piszcie w komentarzach, a ja się z wami żegnam do następnego filmu, trzymajcie się, do następnego. I pokażę wam pod koniec, jak, jak, że mnie odbuguje zaraz po tym, po tej akcji. Siema, trzymajcie się.